Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pokazałem Wam już największe zestawy z Ninjago z najnowszego sezonu, ale jeszcze jeden w miarę duży jest do pokazania i dzisiaj go zobaczycie, to złoty śmigacz Kaia. 624 elementy, 390 zł katalogowo, w Alto naturalnie taniej. I tak szczerze mówiąc, nie patrzyłem na ten zestaw na samym początku pod kątem takiego zestawu, który chcę Wam pokazać w pierwszej kolejności, bo mech wypadał ciekawiej, Kryształowy Król według mnie też wypadał ciekawiej, mieliśmy jeszcze świątynię, mieliśmy też naturalnie smoka, no a tutaj w ogóle jakoś tak zestaw trochę mi umknął, że on jest aż w takiej kategorii cenowej. I patrząc na niego pod kątem ceny do ilości elementów, to on wypada naprawdę blado, ale może konstrukcyjnie on zachwyci, może są tutaj jakieś naprawdę świetne rozwiązania, bo okej, jest jakaś opcja, że ruszamy ostrzami, rzeczywiście dzieje się coś więcej, ale czy naprawdę on chwyta za serce, nie mam zielonego pojęcia. Będziemy się mogli o tym zaraz przekonać, bo idę otworzyć pudło i będziemy sprawdzać, jak to wszystko wygląda. Patrzę na te nowe zestawy z Ninjago i myślę sobie, że naprawdę minifigurki, które pojawiły się w zestawach na czerwiec 2022, to jest czyste złoto, nomen omen, <laughs> najwyższej próby. Naprawdę wyglądają świetnie. Skylor, wow, fajnie, że jest, no ale zobaczcie, złoty Kai, fajnie, ale złoty smoczy Zane, to jest petarda, naprawdę te ogromne skrzydła są piękne, w ogóle te smocze wersje figurek są przekozackie. No a jeśli chodzi o całą gromadkę tych ziomeczków, którzy są oczywiście kryształowi, no to tam już chyba nie muszę nic więcej powtarzać, bo wielokrotnie mówiłem, jak dobrze one wyglądają. Tutaj też możecie zobaczyć pojazd po transformacji, zdecydowanie wygląda inaczej. Tutaj jest w formie takiego, ja wiem, żuka, tak to chyba <laughs> można opisać. Lecą strzałki, kryształowi dostają niezłego kopa w tyłek. No dobra, no to trzeba to w takim razie wszystko powyciągać. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Worek numer 1 naprawdę jest maleńki, jest naprawdę <laughs> niewielkich rozmiarów. Czy jest tu jeszcze jakaś jedna jedynka? Mamy szóstkę, piątkę, trójkę, dwójkę, siódemkę, czwórkę. No dobra, czyli jedynka to wszystko w tym małym worku. Dużo naklejek, częściowo transparentnych, ała, trzeba uważać. Paskudny render na okładce instrukcji, ale to oczywiście wiemy, standard. No i tutaj jeszcze znajdziemy kilka opon, felg, no i oczywiście te złote akcesoria. Dobra, idę składać, zaraz będziemy sprawdzać, jak to wygląda.
Powiem tak, ale to jest dobre, figurki zaraz wędrują na bok, a ja wam pokażę ten pojazd. Naprawdę fajnie się go składało i on naprawdę jest bardzo ciekawy, jest transformowalny, no i myślę, że może dostarczyć wiele frajdy. No dobra, to nie ma co opowiadać, lepiej wam to pokazać. Zastanawiam się, od czego zacząć. Może zacznę od detali, pokażę wam, jak on wygląda z bliska. Mamy tutaj naprawdę bardzo ładną kabinę, gdzie możemy umieścić w środku dwie minifigurki. Oczywiście są tutaj naklejki, na których widzimy jakieś guziczki, jakieś panele i tym podobne rzeczy. Tutaj też możecie zobaczyć, jak wygląda ekran, który jest umieszczony pod szybką. Sama szybka też jest oklejona, natomiast jak wam się uda w miarę sensownie te naklejki nakleić, to będzie to wyglądało dobrze. Jest to też na pewno całkiem sensownie zabudowane. Mamy tutaj jakieś ostrza, mamy też te większe elementy, które fajnie zamykają bryłę i okej, jest tutaj taka pusta przestrzeń, ale ona w ogóle mi nie przeszkadza i to mówię zupełnie serio. Tutaj też znajdziemy miotacze strzałek. Ja, żeby przypadkiem gdzieś nie wystrzelić strzałką, nie dopinałem ich, natomiast z jednej i z drugiej strony możecie strzelać po dwie strzałki z każdej strony. No i tutaj też jest taka opcja, że mamy takiego drona, który tutaj jest ukryty, możemy go sobie naturalnie odpiąć, jak nic nie urwę, o, w ten sposób i sobie oczywiście rozkładamy te skrzydełka, ja go chowam tutaj z powrotem. No i teraz tak, jeśli chodzi o takie dodatkowe bajery, standardowo pojazd ma tą tylną oś zrobioną w ten sposób. Możemy to sobie zaraz wytransformować, bo zaraz wam to pokażę. Co do kół, z tyłu mamy takie fajne złote felgi, które są wpięte w te felgi właściwe. Z przodu już kółka są nieco mniejsze i również nieco cieńsze. No ale jeśli chodzi o zmiany, to po pierwsze tak, możemy sobie tak dźwignąć, tylko czy aż tak, no powiedzmy. I możemy sobie tutaj też to odchylić i zrobić na przykład coś w ten sposób. Będzie to wyglądało bardzo dziwnie. Śmiesznie też wtedy będzie jeździć, ale czemu nie? No i tak teraz całkiem serio. Mamy jeszcze tutaj wbudowane pokrętło i to pokrętło służy do tego, żeby ruszać tymi ostrzami. Ono chodzi dość topornie. Jak będziecie składać ten pojazd, to pamiętajcie o tym, żeby nie kręcić na początku, bo poodpadają wam klocki i tam później nic nie będzie się zgadzać. To będzie rzeczywiście problematyczne, ale w momencie, kiedy sobie to poprzestawiacie tak jak chcecie, no to zobaczcie, że robi nam się coś takiego bardziej, powiedziałbym, czołgowego. Trochę może przeszkadzać, że te przednie koła są na tych, o właśnie, na tych osiach takie, powiedziałbym, bardzo delikatne, ale nie przejmujcie się tym, zaraz sobie to muszę wyrównać, bo źle wpiąłem, ale nie chciałem po prostu pogubić strzałek. No i jeśli chodzi o to, jak to wygląda, jest spoko. Tutaj jeszcze w ogóle te duże ostrza robią takie złudzenie, że to są takie jakby szczypce wielkiego kraba. No i naprawdę wygląda to całkiem nieźle. Mnie osobiście ten pojazd się podoba. I ta opcja właśnie odpinania, tutaj jeszcze możemy wpiąć sobie katany, natomiast po co, żeby figurka zmieściła się w kabinie, to właściwie jest jedyna taka funkcjonalność. No to co, teraz możemy chyba zobaczyć, jak wyglądają minifigurki.
Figurki to zdecydowanie mocna ekipa. Po pierwsze złoty smoczy Zane wygląda obłędnie, no i zobaczcie na te transparentne nóżki, lekko zadrukowane, prawie transparentne rączki, świetną główkę, obłędnie wyglądające skrzydła, to naprawdę może się podobać. No i ten złoty Kai, który jest obok niego, szczerze mówiąc niczego nie urywa, no bo porównując te dwie minifigurki, to jest kompletnie inna liga. Mamy tutaj też naturalnie Skylor, której główka z drugiej strony wygląda bardzo ładnie, jest taka bojowa. No a jeśli chodzi o całą tą kryształową ekipę, no to myślę, że Pan F to jest postać, której warto się przyjrzeć, bo zobaczcie, jak fajnie, tajemniczo się prezentuje. Ma też całkiem fajną broń, która została wykończona shurikenami. No a jeśli chodzi o tą jego kryształową świtę, te figurki już wielokrotnie w zestawach widzieliście, nadal mi się podobają tak samo, bo one naprawdę wyglądają przeobłędnie. Te odlewy głów są świetne, te torsiki czy nóżki, które są częściowo transparentne, to naprawdę petarda. Nie ukrywam, że ten zestaw na początku przysłoniły mi takie zestawy jak Mech, jak Kryształowy Król czy Czterogłowy Złoty Smok, a to jest naprawdę świetny set. Bardzo fajnie działa to transformowanie. Zmieniamy układ tego pojazdu. Mamy naprawdę dużo miejsca dla minifigurek w tej kabinie dla kierowców. Świetnie wyglądają te ostrza, dodatkowo mamy tutaj aż 4 miotacze strzałek. Naprawdę to jest bardzo dobry zestaw. No i 7 minifigurek, które naprawdę są świetne. Czy można chcieć czegoś więcej? Może gdyby ten zestaw był nieco tańszy, bo przeliczając cenę na ilość elementów, on wypada bardzo przeciętnie. Ale jak się weźmie pod uwagę, jak duże tutaj są elementy, no to już myślę, że można na to trochę przymknąć oko. W każdym razie bardzo pozytywne zaskoczenie i ja naprawdę w tych zestawach z Ninjago z czerwca 2022 nie widzę słabych punktów. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!